Witajcie moi drodzy, z tej strony Rafał Chmielewski na kanale Wasz Laryngolog. Dzisiaj powiem Wam o pacjentce, młodej kobiecie, 30-letniej, która przyszła do mnie z pytaniem, czy powinna wykonać operację, na którą jest zapisana i której termin jest za miesiąc. <clears throat> Na podstawie tej pacjentki chciałem Wam pokazać, jakie problemy ma pacjent, decydując się na operację i jakie problemy mam ja w związku z tym, jak on do mnie przychodzi, czy ona do mnie przychodzi z pytaniem takim, czy tą operację zaplanowaną, zleconą przez innego lekarza powinna ta pacjentka, czy ten pacjent wykonać. I jaka była historia pani, która do mnie przyszła? Wizyta była kilka dni, dosłownie kilka dni temu. Pacjentka ma problem taki, że główny jej kłopot to jest spływanie kataru po tylnej ścianie gardła z zatok. Nie ma istotnej problemy z węchem, nie ma bólów głowy czy twarzy, nie ma blokady nosa, oddycha swobodnie. I w szpitalu, jednym ze szpitali warszawskich jest zapisana na zabieg korekty przegrody nosa i na otwarcie upowietrznionych małżowin nosowych środkowych. Na podstawie badań, które pacjentka wykonała, lekarz laryngolog ze szpitala taką kwalifikację ustanowił i termin tego zabiegu zaplanowanego jest za miesiąc. No i pytanie pacjentki do mnie jest mianowicie takie, czy na ten zabieg się zdecydować, czy nie. No, oczywiście pamiętajcie o tym, że ani zdanie lekarza, który zapisuje na zabieg, ani moje zdanie nie jest dla Was do końca wiążące. No tu jest oczywiście kwestia filozoficzna, czy pacjentka, czy pacjent powinien wykonać taki zabieg, który ja powiem, że powinien być wykonany, czy model bardziej patriarchalny, gdzie lekarz twardo stawia jednoznacznie na opcji wykonania danego zabiegu, czy model komunikacji między lekarzem a pacjentem i ustalenia wspólnych priorytetów i decyzji. Pomijam tutaj w tej kwestii trochę aspekt psychologiczny, no bo generalnie jest tak, że niestety w tych czasach zawsze decyzję o zabiegu musi podjąć pacjent i pacjent podpisuje świadomą zgodę na zabieg, natomiast sugestia lekarza, czy prowadzącego lekarza, czy moja jako lekarza laryngologa jest zawsze tylko taka, <clears throat> że ja mogę zasugerować sensowność, czy mogę opisać wady i zalety różnych rozwiązań, natomiast ja nie mogę podjąć decyzji za pacjenta, jaki zabieg powinien wykonać. Więc w przypadku tej pacjentki zabieg zakwalifikowany, operacja przegrody nosa i małżowin nosowych środkowych, przypominam Wam z opisu, na podstawie tego, co było wykonane w badaniach, głównie w tomografii komputerowej. Teraz tak, co ja widzę w badaniu? Ja widzę w badaniu przede wszystkim u pacjentki, że pacjentka ma drożny nos, ma bardzo umiarkowane skrzywienie w prawo przegrody nosa.
Natomiast pacjentka nie odczuwa tego jako blokady, czyli tutaj drożność nie jest zaburzona. Zatoki w tomografii komputerowej są bez cech stanu zapalnego, ujścia wszystkich zatok są drożne i jest upowietrznienie w trzonach małżowin środkowych. Upowietrznienie w trzonach, czyli tak zwana koncha bullosa, ale w postaci upowietrznionych trzonów, zwykle ma mniejszy praktyczny problem niż upowietrznienie głów małżowin, dlatego że głowa małżowiny jest bardziej z przodu i zwykle upowietrznienie w głowie jest większe. W związku z tym blokada nosa wywołana powietrzem w upowietrznionej małżowinie w zakresie głowy jest znacznie większa niż blokada nosa wywołana upowietrznieniem trzonu. Upowietrznienie trzonu zwykle ma postać małego pęcherzyka powietrza w trzonie małżowiny nosowej środkowej i nie wiąże się to z żadnym problemem związanym z blokadą nosa. I u tej pacjentki również ani przegroda nosa skrzywiona w prawo, ani tutaj trzony upowietrznione małżowin środkowych nie mają wpływu na drożność nosa. Natomiast zauważyłem u tej pacjentki siny kolor błony śluzowej i sporo wydzieliny zapalnej w jamach nosa, co tak naprawdę dobrze koresponduje z odczuciem spływania po tylnej ścianie gardła, to co pacjentka odczuwa i tak naprawdę klinicznie patrząc na pacjentkę było rozpoznane u niej klinicznie występowanie alergii. Tak naprawdę tutaj jeszcze no pacjentka może mieć, ma przekonanie, że być może ma jakąś alergię, trochę czuje rzeczywiście objawów takich siennych w nosie, natomiast to też nie był jakiś straszny problem, poza tym, że właśnie ma spływanie. No oczywiście trzeba sobie zdawać sprawę, że spływanie po tylnej ścianie gardła, czy objawy alergii, czy sama alergia, no nie będzie w żaden sposób rozwiązana zabiegiem operacyjnym, tym bardziej zabiegiem w zakresie korekty przegrody nosa i małżowin nosowych środkowych. No i teraz pytanie, czy poddać się zabiegowi, czy nie? <clears throat> Ja zasadniczo, no tutaj powiem Wam, jak na to patrzę, czy taki zabieg wykonać i czy to są moje sugestie. No oczywiście ja jednoznacznej odpowiedzi ani zakazu, ani nakazu pacjentce nie wydam. To nie jest tak, że ja powiem tak, musi Pani ten zabieg zrobić, albo nie, nie może Pani tego zabiegu zrobić, bo coś tam. Natomiast mogę opisać sytuację na podstawie tego, co wiem od pacjentki z doświadczenia pacjentki jako jej objawów, na podstawie wyniku badania, które ja mogę ocenić badając pacjentkę i na podstawie tego, co widzę w tomografii komputerowej i na podstawie tego, co lekarze sugerowali. I teraz tak, gdyby pacjentka miała problemy z drożnością nosa i to był jej główny kłopot, czyli nie spływanie wydzieliny, tylko zatkany nos i to jeżeli mówimy o operacji przegrody nosa czy małżowin środkowych, to zatkanie, które by usprawiedliwiało taki zapis na operację, byłoby zatkaniem stałym, dlatego że małżowiny nosowe środkowe w postaci upowietrznienia i przegroda nosa są stałymi elementami ewentualnej blokady nosa i one nie wiążą się w żaden sposób z zmienną blokadą, tak jak małżowiny nosowe dolne. Zmienna blokada może występować w przypadku przyrostu małżowin nosowych dolnych, gdzie pozycja ciała bardzo wpływa na drożność nosa. W pozycji leżącej nos mamy słabo drożny, w pozycji siedzącej czy stojącej mamy nos odblokowany. Ta pacjentka moim zdaniem nie spełnia głównego kryterium operacji, czyli umiarkowane skrzywienie przegrody nosa i upowietrznienie trzonów małżowin nosowych środkowych nie wiąże się z głównym objawem, który jest powodem tej ewentualnej operacji, czyli blokadą nosa i uzasadnieniem wykonania tego zabiegu.
<clears throat> Także w mojej ocenie, tak wstępnie można spojrzeć na to, że wskazań do operacji pacjentka nie ma. Natomiast oczywiście, czy powinna wykonać? No teraz to jest pytanie. Z drugiej strony patrząc, jeżeli pacjentka ma alergię i ma pewnego stopnia obrzęk błony śluzowej ze stanem zapalnym, z katarem, który zalega w jamach nosa i powoduje nieco pogorszenie jakiegoś tam odpływu, drenażu, wentylacji zatoki i samego odpływu z zatok, to tak naprawdę skorygowanie skrzywienia przegrody i otwarcia małżowin nosowych środkowych spowoduje tak naprawdę, że troszkę może mieć większą przestrzeń w nosie, co ułatwi prawdopodobnie leczenie alergii, bo jeżeli skupimy się na leczeniu alergii w postaci donosowej, czyli będziemy stosować na przykład płukanki z lekami sterydowymi, czy płukanki z solą fizjologiczną, czy leki donosowe w postaci sprayów różnego rodzaju, czy sterydowych, czy nowoczesnych połączonych leków sterydowych z lekami antyhistaminowymi, to tak naprawdę u tej pacjentki będzie lepsza forma, dlatego że lepsza drożność nosa, nawet przy braku odczuwanej blokady, może ułatwić jej przepłukiwanie zatok czy leczenie samego w postaci podawania leków do nosa, bo one będą penetrację miały głębszą, nawet w postaci używanej sprayu do nosa. Więc jakby to byłby taki niewielki argument za tym, żeby ten zabieg jednak wykonać. Natomiast zdecydowanie, o ile zabieg w zakresie przegrody nosa jest bardziej tutaj sensowną opcją w tym przypadku, to zdecydowanie ja bym chyba odradzał wykonywanie korekty w zakresie trzonów małżowin nosowych środkowych, dlatego że one absolutnie nie wpływają na drożność nosa i otwarcie tych trzonów nic nie zmieni klinicznie u pacjentki. Więc ja bym raczej tutaj sugerował, jeżeli miałbym coś sugerować, to raczej jeżeli albo zabiegu nie robić, to jest jedno sensowne rozwiązanie, bo unikamy ryzyka, który może być związany z tym, że pacjentka podlega narkozie, samemu zabiegowi, jakimś ryzyko powikłań, no jest blisko oczodu, blisko tkanka mózgowa w przypadku zatok, więc jakby jest to zawsze jakieś ryzyko. Natomiast jeżeli już pacjentka zdecyduje się mimo wszystko na utrzymanie tego terminu i zrobienie zabiegu, to ja bym wykonał zabieg samej korekty przegrody bez ruszania trzonów małżowin środkowych, gdzie jest to tutaj taki bardzo mała korzyść w porównaniu z jakimś tam realnym występującym ryzykiem. Natomiast jeszcze można z innej perspektywy na to spojrzeć. Ja tak naprawdę zasugerowałem pacjentce takie rozwiązanie trochę <clears throat> może rozwiązanie takie pośrednie, to znaczy, żeby spróbować ten termin zabiegu ewentualnie przełożyć, ale no nie przełożyć za kilka lat, tylko przełożyć go załóżmy jakby się dało o kilka miesięcy i spróbować intensywnie w tym czasie się poleczyć i zdiagnozować alergicznie, bo jeżeli leczenie na alergię w postaci płukania z lekiem sterydowym czy tabletka antyhistaminowa by znacznie poprawiła i zmniejszyła objaw w postaci kataru i pacjentka by przestała odczuwać katar i tak naprawdę ani przy braku blokady nosa i przy braku kataru sytuacja była prawidłowa i odczuwanie jako nos komfortowy, to tak naprawdę być może w ogóle zabieg nie byłby sensowny. Więc takie rozwiązanie kompromisowe polegałoby na tym, że leczymy pacjentkę od 1 do 3 miesięcy, typowo przeciwalergicznie, no w okresie wiosenno-letnim raczej bez diagnostyki alergicznej, tylko leczymy.
I jeśli leczenie byłoby bardzo skuteczne i rozwiązały pacjentku i pacjentce objawy intensywnie, to by tak naprawdę odroczyło czy zlikwidowało potrzeby wykonania zabiegu. Natomiast jeśli poprawa w zakresie spływania wydzieliny do gardła u pacjentki byłaby umiarkowana, to ja bym wtedy rozważył rzeczywiście wykonanie tego zabiegu, tylko raczej nie za miesiąc, tylko żeby sobie dać to od 1 do 3 miesięcy postępowania i czasu na to, żeby to leczenie można było przeprowadzić tak już bardzo w sposób zdeterminowany, bardzo objawami i klasycznie jakby ze wskazaniami bardzo konkretnymi. Także ja raczej bym sugerował właśnie podejście tego typu. No zobaczymy, jak to się dalej potoczy. Pacjentka podziękowała mi za wszystkie informacje, bo dużo informacji wniosłem do jej jakby patrzenia na sytuację w nosie, na jej objawy, na jej stan chorobowy. Natomiast no, nie podjęła takiej ostatecznej decyzji, nie powiedziała mi, czy podejmuje, czy dzisiaj przepisałem leki, zasugerowałem wzięcie tych leków przez ten okres testowy i powiedziała, że spróbuje tą terapię zrobić, natomiast nie podjęła decyzji jeszcze w dniu wizyty, czy ten zabieg odwoła, czy raczej potwierdzi, na ten zabieg się zgłosi. Jeżeli by trafiła do mnie i opowiedziała mi, jaka była sytuacja, jaką decyzję podjęła, to oczywiście chętnie się z wami podzielę tą informacją i powiem Wam, czy to leczenie pacjentka podjęła operacyjne, czy nie i czy skutek, który był spodziewany, czy był kwalifikowany, przyniósł jej poprawę. No ale zobaczymy, jak to się dalej potoczy. Także tutaj no, takie dylematy mają pacjenci, takie dylematy w związku z tym mam ja, bo jak jestem pytany, no to staram się wczuć w rolę pacjenta i opowiedzieć najlepiej, jak jestem w stanie, jak umiem, na to, co się dzieje. Oczywiście zawsze pamiętajcie, że decyzja jest po waszej stronie i jak coś się nie uda, no oczywiście będzie to trochę winą może lekarza, który się podjął tego leczenia operacyjnego, ale rzeczywiście no, wina nie wina, natomiast no, wy zostajecie z tym problemem, który sobie, jakby powiem, sobie zafundujecie, decydując się na taki albo inny zabieg. Więc pamiętajcie zawsze, żeby generalnie do zabiegu podejść z rozsądkiem, z wyczuciem i żeby nie podejmować pochopnie operacji, bo mam wrażenie, że są osoby, które się nie operują, pomimo tego, że powinny się operować, bo się boją, bo nikt nie sugerował dobrej operacji i właściwie unikają tego tematu, a są osoby, które operują się bardzo chętnie od razu, decydują się na leczenie operacyjne, a tak naprawdę niekoniecznie muszą tego leczenia doświadczyć, bo może to nie być w ogóle potrzebne, może nie być takiej potrzeby, żeby taki zabieg wykonać, a w gruncie rzeczy poza tym, że zniosą samą procedurę i przetrwają ją, no to niewiele się zmieni w ich objawach. I mam wrażenie, że w przypadku samego spływania wydzieliny do gardła czy kataru, samo leczenie operacyjne no nie jest kluczowe i moim zdaniem byłoby ostatecznością raczej w wykonaniu takiej sytuacji niż pierwszym etapem, więc ja bym raczej sugerował mimo wszystko leczenie i dopiero w ostateczności leczenie operacyjne. Pozdrawiam Was ciepło z kanału URL Rafał Chmielewski. Serdecznie trzymajcie się, hej!